Oto czytania, jakie Pan Jezus przeznaczył naszej grupie modlitewnej Prawdziwego Życia w Bogu w Lublinie, w piątek, 8 lipca 2011 roku. Po odmówieniu tajemnic radosnych, rozważanych według modlitewnika Prawdziwego Życia w Bogu. Punkty drugie. Czytanie z Ewangelii Święty Mateusza, rozdział 4, wersety od 1 do 11. Kuszenie Jezusa. Wtedy Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy przepościł 40 dni i 40 nocy, odczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, jest przecież napisane, aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus, ale jest napisane także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu, Bogu swemu, będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Orędzie miłości Pana Jezusa, ogłoszone nam przez Vassulę w dniu 24 061 994 w Ottawie, w Kanadzie. Strona 467, zeszyt 72 w tomie drugim. Ottawa, Kanada, 24.06.94. O Panie, moje życie, moja radości, mój uśmiechu, moja pełnio, moja skało, moje zbawienie, moja słodka udręko, spraw, by Twoje strzały dosięgły Twego celu. Na drodze, jaką mi wyznaczyłeś, odnajduję Twą obecność, nagrodę za Twoje strzały. Kiedy idę tą drogą, napełniasz moją duszę wodami życia. O cóż więcej mogę prosić? Ukaż więc moje cuda i moją dobroć temu biednemu pokoleniu. Jestem uwielbiany za każdym razem, kiedy wymawiasz moje imię z miłością. Kocham Cię, uczennico. Powiedz im, aby pozwolili mi stać się ich osobistym nauczycielem, ich pomocą, przewodnikiem i doradcą, a zwłaszcza ich świętym towarzyszem. Moje prawo to prawo miłości. Moje prawo to prawo nadziei, lecz szatan zaprzecza prawdzie. Jeśli chcesz, moje dziecko, moje wargi mogą cię pouczyć.
Nie lękaj się wyznać grzechy. Wielką radość znajduję w przebaczaniu ci. Ukażę moją łagodność w obliczu twej słabości, bo moja miłość do ciebie jest nieskończona. Powiadam ci, wkrótce, już wkrótce, Bóg naprawdę przyjdzie żyć między wami. Błogosławię każdego z was, pozostawiając tchnienie mojej miłości na waszych czołach. Amen. Całość Bożych Orędzi dla współczesnej epoki nazwane przez Chrystusa Prawdziwe Życie w Bogu i spisane Jego ręką przez Vassulę Ryden jest obecnie dostępna w formie elektronicznej i dźwiękowej oraz w formie papierowej w 3 tomach. Komplet orędzi można zamówić na stronie internetowej www.monaster.com.pl.